Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Jak tydzień zapraszam do wspólnej zabawy. Co prawda 2 dni się z wami nie widziałam, więc mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj nadrobić i rozdać wam oczywiście jak najwięcej pieniędzy. Szansa już jest, szukamy imienia, ale uwaga, takiego, w którego nazwie nie pojawi się litera A. Od razu mówię, że większość imion chociaż jedną literę A w swojej nazwie posiada, dlatego obracamy się tutaj w znacznie węższej grupie, w niewielkiej liczbie tych imion bez litery A. Wiem, że przez to trudniej wpaść jest na takie imię, bo większość tych, które przychodzą nam do głowy, mają tę literę A w swojej nazwie. Z drugiej strony, jak już wpadniesz na takie imię, to bardzo duża szansa, że będzie to odpowiedź z koperty, także mam nadzieję, że to będzie typowa, rozgrzewkowa zagadka. Kto odgadnie imię z koperty, wygra 100 zł, także już czekam na wasze pierwsze propozycje i przypomnę szybko zasady naszego programu. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcanagród.com. No dobrze, imię, ale takie, w którego nazwie nie ma litery A. Zastanówmy się, pomyślmy, a kto już ma pomysł, nie czeka, tylko wybiera numer do studia. Numer to 704 304 304. Kto ma pomysł? Imię bez litery A. W tej kopercie właśnie takie imię się znalazło, także kto jako pierwszy je odgadnie, wygra pierwszą stówę. Słuchajcie, to jest taka zagadka na rozgrzewkę. Każdy z Was może wziąć udział w tej zabawie, dlatego że każdy z Was taką kategorię jak imiona zna. To nie jest jakaś specjalistyczna kategoria, w której dobrze poruszają się tylko wybrane osoby. Każdy z nas zna imiona, także spróbujmy się zastanowić, co mogło się znaleźć w tej kopercie.
No ciekawa jestem, czy ktoś już wpadł na pomysł. Mieliście okazję przyjrzeć się tej kopercie, może niektórzy z Was mają na tyle przenikliwy umysł, że potrafią przeniknąć przez tę kopertę i dowiedzieć się, co w niej się znalazło. Kto już ma jakiś pomysł, zapraszam. Myślę, że skoro tych imion nie ma wiele, to naprawdę jesteście w stanie szybko taką zagadkę rozwiązać. Zresztą nieraz daliście tego przykład i z jednym z pierwszych telefonów takie zagadki zostały przez Was rozwiązane. Jak będzie dzisiaj? Na razie czekam na ten pierwszy telefon, żebym miała pewność, że ktoś w ogóle przed telewizorem jest i chce rozwiązywać zagadki, wygrywać pieniądze. Ja wiem, że wróciło słońce, wróciła piękna pogoda, także pewnie część z nas wykorzystuje te resztki wakacji i resztki ładnej pogody, wyjeżdżając gdzieś. Także jeżeli się dzisiaj bawimy, to raczej w niewielkim gronie, ale to pocieszające dla tych osób, które przed telewizorem są. Nie macie dużej konkurencji, w związku z tym bardzo duża szansa, że jeżeli to ty włączysz się do zabawy, to ty za chwilę będziesz bogatszy o nagrodę i to dopiero pierwszą nagrodę w dzisiejszym programie, bo przecież czekają kolejne zagadki, kolejne wyzwania, no i co za tym idzie, większe pieniądze. Na razie stówa. Myślę, że to i tak nieźle jak na początek programu, bo często zaczynamy od 50 zł, tutaj już rozpoczęliśmy od stówy. Jakie imię nie ma tej litery A w swojej nazwie? Każdy z nas jakieś imiona zna. I teraz próbujemy wybrać takie bez litery A. Ja wiem, że to jest trudne zadanie, bo naprawdę jak się zastanawiamy, to zazwyczaj chociaż jedna litera A, ale się jednak pojawi w tym imieniu. No ale pomyślmy, na pewno ktoś z Was wpadnie na jakiś pomysł, oby jak najszybciej, bo zaczynam się troszeczkę martwić. Program już się rozpoczął. Często zdarzało się, że do tej pory zdążyłam już słyszeć kilka propozycji. Na razie nie usłyszałam jeszcze telefonu. Czy ktoś w ogóle jest przed telewizorem, czy na dzisiaj wszyscy mieli jakieś inne plany? No, być może dla niektórych to jest sam środek dnia. Może niektórym dzień dopiero przed chwilą się rozpoczął. Wszystko zależy od tego, o której wstajemy. Niemniej, jeżeli dołączyłeś do zabawy, masz pomysł, sprawdź. Sprawdź, może właśnie twoje imię jest warte 100 zł. I jest szansa. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Ryszard.
Bez litery A. Szkoda, słuchajcie, bo <laughs> czekałam na tę pierwszą propozycję i pierwsza propozycja, którą słyszę, to ta litera A. Ta litera A, słuchajcie, ona jest naprawdę bardzo popularną literą w języku polskim. Dlatego ja zawsze podkreślam, sprawdźcie dwa razy, bo na pewno większość imion, jakie przychodzą nam do głowy, to te z literą A. No Ryszard niestety do zagadki nie pasuje.
Także spróbujmy się zastanowić nad jakimś imieniem, no, które na pewno tutaj do zagadki będzie pasowało. Takie, które nie ma litery A. Kto ma pomysł? Może teraz. Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Szymon.
A 18 lat masz ukończone? Chyba nie, chyba nie, ale zapiszę tę propozycję. Słuchajcie, żeby była jasność, ja wiem, <laughs> że to jeszcze wakacje, ale tylko osoby pełnoletnie mogą brać udział w zabawie, także jeżeli jakieś dziecko jest pomysłowe, chciałoby włączyć się do zabawy, to proszę poprosić rodziców i wspólnie wziąć udział w tej zagadce. Imię bez litery A. Nie będzie to Szymon, ale propozycja na pewno <laughs> bardziej pasująca do naszej zagadki niż Ryszard. No, pierwszy raz mi się chyba zdarzyło tak, że z pierwszym telefonem już pojawiła się pomyłka. Ale może to faktycznie dobrze, że tak się wydarzyło na początku, bo może teraz będziemy bardziej czujni i faktycznie będziemy dokładnie sprawdzać, czy tej litery A w imieniu się, czy ta litera A się nie znalazła w imieniu, a to ważne, bo właśnie takie imię jest w kopercie. I dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Krzysztof.
Krzysztof, o też dobry pomysł, jeszcze nie z koperty, zapisuję i czekam dalej. Jakie długie imię. Co jeszcze? Szymon i Krzysztof. Dobre propozycje, bo te imiona na pewno tej litery A w swojej nazwie nie posiadają. Niestety posiadają Ryszard. Kto ma inny pomysł? Stuwa czeka. 704 304 304 to numer do studia. Jeżeli udało Wam się skojarzyć jeszcze jakieś imię, nie czekajcie. No, chwila jeszcze pewnie na zastanowienie dla niektórych, którzy być może dopiero teraz dołączyli do zabawy. To jest taka godzina, kiedy ktoś włączy telewizor w momencie, kiedy program się rozpoczyna, ktoś inny dopiero teraz natrafił na zagadkę, na to, co się dzieje w programie. Możesz się zastanowić, bo jeszcze nie usłyszałam odpowiedzi z koperty, także nawet jeżeli teraz włączysz się do zabawy, to szansę masz. Tylko przypominam, szukamy imienia bez litery A. Chcielibyśmy jak najszybciej rozwiązać tę zagadkę i przejść dalej, bo kolejne czekają i to też takie naprawdę różnego typu, więc chcielibyśmy mieć czas, żeby i te trudniejsze zagadki móc porozwiązywać, nie stresując się tym, że czas nam ucieka. Chociaż w tym programie no niestety zawsze tak jest, że tego czasu robi się coraz mniej, szczególnie wtedy, kiedy pojawiają się te większe wyzwania. Także póki co zagadka rozgrzewkowa. Ja wiem, że jak się zmobilizujecie, to potraficie naprawdę szybko podawać swoje propozycje. Im szybciej sprawdzicie swoje pomysły, tym szybciej zagadka zostanie rozwiązana. Kto ma jeszcze jeden pomysł? Stuwa do wygrania. Imię bez litery A. Już jesteśmy bliżej, bo już wiemy, że nie będzie to Szymon i Krzysztof. W takim razie, co to może być?
Jeszcze nie usłyszałam telefonu z kolejną propozycją, ale może do 3 razy sztuka. Wcale bym się nie zdziwiła, gdyby ktoś z Was już teraz rozwiązał tę zagadkę, bo naprawdę ile osób przed telewizorem, tyle różnych pomysłów, więc jeżeli chociaż kilka osób po drugiej stronie ekranu jest, to pewnie ktoś z Was ma już na myśli to imię, które w kopercie się znalazło. Także śmiało. Na razie dwie propozycje na tablicy. Usłyszałam 3 propozycje, ale teraz już jesteśmy bogatsi o tę wiedzę, że Ryszard na pewno do naszej zagadki pasować nie będzie, bo musi być to imię bez litery A. Także na takich imionach się skupiamy, sprawdzamy 2 razy, czy te litery A gdzieś nie przeoczyliśmy. Jeżeli wszystko się zgadza, zapraszam do studia. Wykorzystajcie to, że nie ma problemu z trafieniem tutaj do mnie. Już zdążyłam usłyszeć kilka telefonów, a w zasadzie program niedawno się rozpoczął, także szansa na wygranie pieniędzy jest. Na razie pierwsza, a przecież będą kolejne przy okazji zagadek, które jeszcze na nas czekają. 704 304 304. Kto ma pomysł? Nie Szymon, nie Krzysztof. W takim razie, jakie imię jeszcze nie ma tej litery A? No, trudno jest wpaść na takie imiona, ja wiem. Jest ich znacznie mniej. Może teraz? Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Norbert.
Norbert. O, bardzo ładne imię. Nie jest to odpowiedź z koperty, ale pasuje do zagadki.
Ajajajajaj.
Szukamy dalej. No, mogę powiedzieć tak, te propozycje, te 3 propozycje do tej pory bardzo mi się podobają. Dlaczego? Bo chodzi oczywiście o imię męskie. No myślę, że jeżeli faktycznie skupimy się na tych imionach męskich, to już znaczna część innych imion nam odpada, czyli zapominamy o tych wszystkich żeńskich i skupiamy się